W tej części kursu zajmiemy się pracą offline i online z projektem, jego symulacją, wgrywaniem, zgrywaniem i zabezpieczeniem hasłem przed nieautoryzowanym dostępem. Pracę rozpoczniemy od uruchomienia oprogramowania WinProLadder. Po jego uruchomieniu widzimy szare tło. Z zakładki Plik możemy wybrać opcję Nowy projekt. Możemy również skorzystać ze skrótu klawiaturowego Ctrl plus N. Otwiera nam się nowe okno. Możemy wskazać nazwę projektu. Możemy wskazać model i serię sterownika. W naszym przypadku będzie to FBS24MA. Klikamy OK, klikamy OK. Pojawia nam się okno nowego projektu. Po lewej stronie mamy drzewko projektu, wyżej mamy elementy języka drabinkowego, a u samej góry zakładki programu. Korzystając z elementów języka drabinkowego, zrobimy najprostszy program, gdzie wejście będzie sterować wyjściem. Skorzystamy z wejścia x0, które będzie sterować naszym wyjściem y0. Tak przygotowany program możemy zasymulować. W tym celu z zakładki PLC wybieramy opcję Symulacja. Po wyborze tej opcji pojawia nam się dodatkowa opcja ustawienia symulatora. W tej zakładce możemy ustawić, czy przy każdym uruchomieniu symulatora nasze zmienne mają być wyzerowane, czy też zapamiętane stany z poprzednich symulacji. Zimny start oznacza wyzerowanie zmiennych przy każdym uruchomieniu symulacji. Możemy również określić, czy nasza symulacja ma być ciągła, czyli czy ma działać cały czas, czy ma wykonać pojedynczy skan, przejść raz przez cały program, czy ma przejść przez kilka skanów. Również możemy załączyć komunikację. Nasz symulator może komunikować się z innymi urządzeniami, tudzież również z symulatorami. Klikamy OK i uruchamiamy program. W tym celu naciskamy Uruchom PLC lub możemy skorzystać ze skrótu F9. Czarna linia zmienia kolor na czerwony, wtedy mamy informację, że program jest w trybie pracy. Możemy teraz zmienić stan wejścia. Po zmianie stanu wejścia widzimy, że zmienia się stan wyjścia. Tak przygotowany program spróbujemy wgrać na sterownik. W tym celu zatrzymamy symulację i wyłączymy symulację. Następnie sprawdzimy, na którym komie znajduje się nasz konwerter podłączony do sterownika. W tym celu wejdziemy w menadżer urządzeń Przejdziemy do zakładki Porty COM i podepniemy nasz konwerter do komputera. W naszym przypadku będzie to COM trzeci. Z zakładki PLC wybieramy opcję Połącz z PLC lub skrót F12. W naszym przypadku łączymy się po RS-232. Dajemy opcję Szukaj automatycznie. Wybieramy nasz port COM i klikamy OK. Sterownik został znaleziony. Oprogramowanie pyta, czy chcemy się z nim połączyć. Wybieramy opcję tak i łączymy się ze sterownikiem. Otrzymujemy status sterownika, w tym informację o jego numerze seryjnym, numerze stacji, czy jest uruchomiony, czy nie, ile mamy jeszcze miejsca na program. Naciskamy OK. Program został wgrany na sterownik. Teraz mogę fizycznie przełączyć wejście na sterowniku, aby otrzymać zmianę stanu na wyjściu. W tym celu, jako że przycisk mam podłączony pod wejście X4, zmienię wejście X0 na wejście X4. Mogę edytować program podczas pracy lub zatrzymać program do edycji. Jeśli edytuję program nie zatrzymując wykonywania pracy sterownika, otrzymuję o tym ostrzeżenie i edytowana linia zmienia swój kolor na żółty. Zmieniam wejście X0 na X4. Po tym muszę zapisać zmianę w sterowniku. Mogę do tego wykorzystać skrót klawiaturowy Ctrl plus W. Sterownik pyta, czy chcemy zapisać edytowany blok do sterownika. Klikam tak. I teraz mogę zmienić wejście fizycznie, obserwując fizyczne wyjście. Edycję programu również mogę odbyć przy zatrzymanym sterowniku. Wtedy nie pojawia się informacja ostrzegająca. Po tej edycji muszę znowu uruchomić sterownik. Jak zauważyliśmy, zmiany wykonane podczas zatrzymania sterownika są automatycznie wgrywane na sterownik. Taki program możemy również zabezpieczyć hasłem. W tym celu z zakładki Projekt wybieramy ustawienia projektu i hasło. Wpisujemy hasło, powtarzamy hasło i naciskamy przycisk OK. Teraz przy każdym połączeniu do sterownika program będzie pytał nas o hasło. Aby to pokazać, rozłączymy się ze sterownikiem, zamkniemy program I tym samym pokażę, jak zgrać projekt ze sterownika. W tym celu najlepiej wybrać zakładkę Plik, Otwórz, Połącz z PLC. Wtedy sterownik pyta nas, czy chcemy otworzyć skojarzony ze sterownikiem plik projektu. Wybieramy opcję Nie. Czy chcemy go zapisać? Również nie chcemy nie, ponieważ spróbujemy go zgrać ze sterownika. Postępujemy analogicznie jak w poprzednim przypadku, łącząc się ze sterownikiem. Wybieramy opcję Szukaj automatycznie, wybieramy port COM, klikamy OK, klikamy tak. Sterownik pyta nas o hasło. Wpisujemy hasło, klikamy OK. Klikamy OK. Mamy otwarty projekt ze sterownika. Polecam zgrywanie poprzez zakładkę Plik, Otwórz, Połącz z PLC, ponieważ jeśli mielibyśmy otwarty jakikolwiek inny projekt i wybrali opcję PLC, Połącz z PLC, wtedy taki projekt automatycznie zapisze się do sterownika. Dlatego lepszą opcją zgrywania projektu jest opcja poprzez Otwórz, Połącz z PLC. Nasz projekt możemy również zapisać. W tym celu z zakładki Plik wybieramy opcję Zapisz jako, plik projektu, projekt 2, klikamy Zapisz. Nasz plik został zapisany. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne części kursu.